Cześć, witajcie w kolejnym odcinku VlogNikolTV. Dzisiaj będziemy grali w same quizy. A tak to się stało, że sobie tak dzisiaj siedziałam na łóżku, no i trochę mi się nudziło, więc trochę sobie porozwiązałam samych quizów. No i tak z ciekawości wpisałam w samych quizach same quizy o VlogNikolTV. No i wyszło mi test o wiedzy o VlogNikolTV, więc dzisiaj nagramy ten odcineczek. A i jeszcze przed tym odcinkiem chciałam Wam serdecznie, wręcz ogromnie podziękować za 40 tysięcy subskrypcji. Naprawdę, jesteście kochani. Oto buziaczki dla Was. <laughs> Okej, tutaj mam myszkę. I zaczynamy. Pierwsze pytanie. Czy Nikola ma wszystkie świeżaki? Tak czy nie? No, z drugiej edycji to ja mam wszystkie świeżaki, ale z pierwszej to mi tam było brak pomidora Patryka, już nie będę wymieniać, więc nie, nie mam wszystkich. Czy Nikola ma rodzeństwo? Nie, nie mam rodzeństwo. <laughs> Akurat jest pokazany obrazek z Agatą w Payface. Jak ma na imię mama Nikoli? Monika, Ewelina. Wy też zgadujcie, albo po tym odcinku możecie sami rozwiązać ten quiz. Monika. Moja mama ma na imię Monika. Ile Nikola ma subów? Wiecie co, bo właśnie dzisiaj lub wczoraj, już nie pamiętam, wybiło właśnie te 40 tysięcy, a jeszcze wtedy to miałam 30 tysięcy. O, jest na zielone, czyli dobrze. Jak nazywa się najlepsza przyjaciółka Nikoli? Gabrysia i Agata, Ania i Daria. Gabrysia i Agata, mam takie dwie przyjaciółki. Ile lat ma Nikola? Mam 9 lat. Był też odcinek właśnie z moich urodzin. Jak nie oglądaliście, to zobaczcie. Czy Nikola umie jeździć na łyżwach? No ja umiem jeździć na łyżwach, bo tutaj jest pokazane, jak byłam w Zakopanem. No dobrze. No i też jeździłam na łyżwach, no i bardzo dobrze mi szło. Na pierwszy raz. Czy Nikola kolekcjonuje lalki Barbie? Tak, to nie są wszystkie, bo przełożyłam. Niektóre lalki są tam z tyłu. Nie wiem, czy widzicie. To nie zaznaczyłam. Tak, bardzo mam dużo lalek, taką kolekcję właśnie. Barbie, Monster High, już się nie będę chwalić. Czy Nikola ma zwierzątko? Tak, mam Rokusia i tutaj króliczkę. Nie wiem, czy widzicie, ale Paddington spadł. Muszę go położyć na łóżeczku. Okej. Tak, mam zwierzeczka. Roki i Tosia, królik. Jeżeli Nikola ma zwierzę, to ma kota czy psa? <laughs> Psa.
Okej. Twój wynik <laughs> 10 na 10, czyli stan. Wow, tylko tyle jest napisane. I tutaj jest obrazeczek, jak robiłam z Antkiem frytki z ziemniaków. Więc to jest ten quiz, trochę króciutki, więc przygotowałam jeszcze dwa quizy. Kim jesteś z iCarly? Okej. No, kogo lubisz? Ja najbardziej lubię, no nie wiem, lubię Sam, Carly. Carly zaznaczę, ona jest taka śmieszna i fajna. Jaki jesteś? Lub jaki jesteś? Jaki... Aha, dobrze, to jest to samo. Wesoły, zabawny, szalony, cichy, wredny, smutny. Wesoły. Ja zawsze jestem wesoła. <laughs> Okej. Jaki lubisz kolor? Ja lubię różowy i fiolet. Albo już różowy znaczy. Czy lubisz Sam i Cat? Tak, lubię też tą bajkę. Od razu leci po iCarly, więc zawsze oglądam. Jakie lubisz piosenki? Pop, jazz, rap, disco polo. No nie wiem. <laughs> Chyba pop. Co lubisz jeść? Ja zastanawiam się nad owoce, warzywa. Znaczy owoce bym wybrała, ale ciasto, lody. Królik nam trochę przeszkadza, no bo mu się pizza chciała. Przepraszam, jak to hałasuje, ale... <laughs> Okej, ciasto. Bardzo lubię jeść ciasto. <laughs> Słodycze. Akurat teraz, wiecie. Lubisz kwiaty? Tak, bardzo lubię kwiaty. Masz rodzeństwo? Nie, nie mam. Jakie lubisz miasto? Nowy Jork, Meksyk, Polskę, inne. Chciałabym pojechać do Nowego Jorku. Tam jest tak ładnie. <laughs> Okej, zaznaczyłam Nowy Jork, ale też bardzo lubię Polskę, no bo przecież tutaj mieszkam. Znaj się na los. Zdaj się na los. Tutaj są wszystkie róże takie same. 6. Nie wiem. Znaczę po środku od góry. Wyszło mi, że jestem Carly. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale podejrzewam, że dlatego, że zaznaczyłam Carly. Okej. Wiecie co? Jeszcze tutaj mam jeden odcinek, to... Jeszcze mamy trochę czasu, więc... To się nazywa same quizy, którym domowym zwierzątkiem jestem. Wiecie co? Ten króliczek tak hałasuje, to mu wyciągnę picie. Tosia, musisz teraz.
Wydodała całą butlę, naprawdę już nic nie ma, jak wyciągnęła. Okej, którym domowym zwierzaczkiem jesteś? Okej, co lubisz jeść? Mięso, ryby, chrupki, warzywa, słodycze, owoce. Słodycze, owoce, słodycze, chrupki, owoce, nie wiem. <laughs> Owoce lubię. Co wybierasz? Mieszkanie w ciasnym domu, ale swoim. Mieszkanie z rodziną, kumplami. Mieszkanie w wielkim domu. Mieszkanie na łonie natury. Mieszkanie gdzie wysoko. Mieszkanie z dala od rodziny. Myślę nad mieszkanie w wielkim domu, a mieszkanie gdzie wysoko. <laughs> Lubię na przykład tak sobie zajrzeć, otworzyć okno, no i jesteśmy na przykład tak bardzo wysoko. Okej, mieszkanie gdzie wysoko. Jak ptaki. Nie wiem, czy mi ptak wyjdzie, ale długo śpisz? Szczerze tak. <laughs> Tak w sobotę i niedzielę to oczywiście, że długo śpię, no bo jest wreszcie wolne. A tak jak do szkoły, to no wcześniej się budzę. Lubisz dobrą zabawę? Tak, nie, czasem nie rozumiem pytania. Czasem, bo czasami to jak już jestem na imprezie czy coś, bo w szkole czasami jest, no to czasami mi się nie chce tańczyć, a czasami mi się chce. To jest fajna zabawa też. Zaznaczyłam czasem. Okej, ale poleciałam. Gdzie to jest? Okej, masz przyjaciół? Tak, mam. I ich wielu. Tam było też nie, tylko jednego, kilku. Okej. Jakie ubranie lubisz? Modne i kolorowe, każde byle czyste, luźne, idealne na zabawę w ogrodzie, eleganckie. Modne i kolorowe. Albo luźne, sama nie wiem, ale już zaznaczyłam. Lubisz przyrodę? Tak, ja lubię sobie na przykład siedzieć na łące, patrzeć, nie wiem, w słońce jak świeci. Lubię tańczyć. <laughs> Ludzie mówią, że jesteś przyjacielski, znany, strachliwy, leniwy, głupawy, wesoły, śmieszny, nieśmiały, nieobliczalny. Wiecie co? Ja tak jestem przyjacielska, wesoła, nieśmiała, nie wiem. No, powiedzmy, że wesoła. Lub przyjacielska.
Dobra, zmieniam na przyjacielska. <laughs> Okej. Wybierz zabawkę. Tutaj są zabawki dla takich zwierzaków. Gryzaki, czyli tam piłeczki, kosteczki jakieś, gumowe kości, myszka, domek, taki drewniany, mały taki kołowrotek dla chomików. Tam nie ma dla chomików napisane, ale tak powiedziałam. Kolorowa zabawka, mini domek, zamek, wiklinowa marchewka i kukurydza. Kukurydza. Się zastanawiam nad domkiem i myszka, bo lubię na przykład, no lubię, jak coś się rusza i ja lubię na przykład biegać, gonić coś, to znaczy, że myszka. Domek też się wydaje, znaczy też domek jest fajny, taki, lubię się bawić często. Lubisz pływać? Tak czy trochę, bo czasami mi się nie chce. Jak mamy w szkole basen, no to czasami już mi się nie chce, chcę do domu. Trochę. Znaczy jak tak idę z rodzicami, to mi się, no chce, bo jest fajnie, bo z rodzicami czy coś. Ze szkołą też lubię chodzić, ale lubisz pomagać? Tak, ja zawsze pomagam. Jestem dyżurną. <laughs> Lubisz przygody? Tak, ja bardzo lubię przygody, różne rzeczy czy coś. O, już się zbliżamy do końca. Czy kiedykolwiek skakałaś ze spadochronu? Nie, nie skakałam, ale na pewno jak będę starsza, to będę skakać, bo ja bym bardzo chciała. Czy już wiesz, kim będziesz? Podejrzewam, że ptakiem, no bo zaznaczyłam, że będę chciała, że chcę mieszkać wysoko, ale też podejrzewam nad kotem, bo zaznaczałam, że mysz. Jestem kotem, <laughs> ale super. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kotów mi się pojawiło. Się patrzą w jedno miejsce. I tutaj jesteś miłośnikiem długiego spania. Kochasz się przytulać i zwracać na siebie uwagę. Jesteś strasznym czyściochem. Zawsze musisz wyglądać perfekcyjnie. No to się zgadza. Więc wyszło mi, że jestem kotem, więc jeszcze przypominam, jak chcecie rozwiązać same quizy z VlogNikolTV, to kliknijcie, piszcie po prostu w same quizy, no i Wam na pewno wyjdzie. Niestety kończymy nasz odcineczek, już mówiłam, jak chcecie jeszcze trochę ze mną być, no to kliknijcie quiz VlogNikolTV. I chciałam jeszcze raz Wam podziękować za 40 tysięcy subskrypcji. Jesteście naprawdę kochani, wspaniali. Już dałam buziaczki, jeszcze raz mogę.
Więc jeśli ten odcineczek Wam się podobał, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. A jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, to klikajcie dzwoneczka. A teraz muszę iść nalać wodę mojemu króliczkowi. Chodź. Więc pa pa! I zapraszam Was na pozdrowienia. No. Chciałam serdecznie pozdrowić Julię Abram. Pozdrawiamy Milenę Kuleba. Pozdrawiamy świeżaki i my. Pozdrawiamy Miodową LPS i jej koleżankę Zosię. Pozdrawiamy moją kuzynkę Martynkę. Pozdrawiamy Lenę Top Toys. Pozdrawiamy Lofinkę Kowalską.